Siema, widzowie. Jakby, jak widzicie, odebrałem już dzień drugi, co nie? X1 użytkownika gardy. Nie żeby coś, ale wczoraj w to grałem, nie? I coś sobie uzbierałem. Nie, wcale to nie moje monety, nie, no nie. No dobra, kiedyś też grałem w tą grę i... Ale niby teraz dodali coś takiego, nie? Niby coś dodali nowego, jakby tą skakankę dodali. Tą, coś się tak skacze i ten, niby to dodali, bo nawet tutaj jest. Dajcie spokój. Tutaj tego nie ma akurat, ale tutaj jest. <laughs> Dobra, więc no, lecimy i no, pozdro, lecimy z rundeczką, 55 sekund, elo, elo, 353 numer. Nie no, pozdro, ludzie chciałem powiedzieć, a powiedziałem ludziska. Nie no, Absolute Cinema. Absolute Cinema. <laughs> Nie mogę. Absolute Cinema. To źle wygląda. Jak ona wygra tą całą grę, to się popłaczę. Ale poczekaj, ten też był blisko tego numeru. Jakby taką dziesiątkę jeszcze, to sobie by miał. Ale dobra, dzisiaj nie o tym, widzowie. Dzisiaj nagrywamy odcinek z tego Squid Game, co nie, jak to wcześniej mówiłem. I lajkujcie film, obserwujcie. Już się do TikToka przyzwyczaiłem. Subskrybujcie kanał i czekajcie na więcej odcinków. Nie no. A dzisiaj lecimy guardem. Co nie? Dzisiaj guardem lecimy. Muszę sprawdzić, jak to jest. Może kiedyś grałem, ale nie pamiętam. Nie no, legit, legit. Nie no, elo. Nie no, elo. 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 Nie no. Ale będzie. What? Ale będzie. Lecimy. Dobra, co to red light? No, no. Haha. Skakanka, no mówiłem, to co się tak... Co to mingle? No Jezu, no! Ja się zesram, kurde. Najlepsze te, w których umiem grać. Ja za chwilę przechodzę na tego, na gracza. Kurde, na playera. I w dupie to mam, kurde. No ludzie, no ale no to jest przesada, nie? No oni to mi robią specjalnie. Roblox mnie nie lubi. Niedawno miałem bana przecież. Nie no. <laughs> Już napisane. <laughs> Nie, dobra, nie będę o tym po prostu nic mówić. Bo to jest takie cringe, ludzie, że serio, nie? Patrz, dostają. Czekaj.
Co mnie bijesz, leszczu? Co mnie bijesz, leszczu? O kurde. Tego to trzeba pierwszego. Tego to trzeba pierwszego wyeliminować. On jest nie dość, że pierwszy, to jeszcze kurde Glassmaker. Nie no, czemu on jest szybszy ode mnie? Od guardów nie jest się szybszym. Idź. No dobra, przeładowuję się. Myślałem, że nie. <laughs> Że bez potrzeby przeładowałem. O, elo, lider. Elo. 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 <laughs> Co to za kurde kwadratowy łeb? <laughs> Nie no, mega. Jakie outfity tutaj mają w ogóle. Ja mam jakieś tam zmieszane. O, ten też ma zmieszane. Tamten ma zmieszane. No stój. To jest ostatni. Ej, tego nie pochowali. Co jest? Co ja włączyłem? A, pod Q. Ty, to poczekaj. A, ja muszę dołączyć do gracza. Umyj. Nie no, czemu ja myję? Yo. Ej, a to co to? Tak w ogóle. Aha, Goofy. Egg jakieś. Nie wiem. Nie wiem, co to w ogóle jest, ja... Absolute Cinema. Czy ta baba, co miała 169 numer, odpadła? To jest chwila prawdy, poczekaj. Nie wiem. Tu jest tyle tych baconów, że to jest chyba jakaś apokalipsa, nie? Ludzie. No, ja chcę wyjść, nie? Albo nie, ja chcę zostać, bo kasę wielką dostanę. Nie no, pozdro, oczywiście. Lecimy sobie spokojnie. Truchcikiem. Honeycomb. No i dobra, wyci... Co to było? Yo. <laughs> Za chwilę lidera wybije gdzieś. <laughs> Ale nie, nie, to jest po prostu niesamowite, nie? Patrz, na przykład wejdę sobie tutaj i też będę ciąć, nie? Idę tu. Jakby bez potrzeby wchodzę tutaj, żeby też wycinać ciastko i umrzeć przez guarda, którym sam jestem, nie? Jakby to musiałby mnie lider zabić, nie? Patrz, no i... No i co? No i opłacało się? Dobra, nie no. Goat ze mnie. No i co? Przyszło do mnie dwóch. A mogli jeszcze dołączyć do mnie sporo osób, tylko że zdecydowali się na jakieś środkowe, gdzie jest gwiazdka i te po bokach. A te po bokach są nawet lepsze od kwadratu. A nie, dobra, nic nie jest lepsze od mojego, nie? Jak tam pani idzie?
Ojej, oj, ale wolniutko. O kurde, ta już ma... Ucięte to już ma. Kurde. Nie, ja szukam 169. Czemu oni quitują? Aha, bo oni wycięli. Dobra, dobra. A oni są tam na górze? Nie no, kiedyś tak było. Że chyba na górze się lądowało. Jakoś tak mi się wydaje, nie? Dawaj kogoś tutaj z tego mojego PM-a. Dawaj kogoś. No, tego Glassmakera. Trzeba dowalić mu. Chodź tu! Leży jeden z KBD? Dobra, dawać. Dawać kolejnych. Nie no panowie, nie, ale ile można robić ciastka? Jeszcze kwadrat ile można robić? Boże. Jak się uciął kwadrat? 59. O, nie znajdę tej 169. Umarła chyba. Chce ktoś ze mną zatańczyć? Chcesz ze mną zatańczyć? Ringa, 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 ring. Ringa, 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 ring. No i co? No jelo. Nie no. Pa. No i ten kurde guard z nim tańczy. No Jezu, ten ma ciągle kwadrat. Jezu, jaki on jest słaby. No Jezu, jaki gołcik, no po prostu. Patrz, tego też, tego też. Ale gościowi <clears throat> zarąbałem. Ale dostał chłopek. Nie no. Pięknie, poczekaj, wyciszam to, bo mi nie jest potrzebne. O, no i co? No i zostajemy. Pewnie, ja też idę. Zostajemy, zostajemy. Trzy osoby, dwie osoby na nie. Nie no. Okej. Ale 169 chyba już umarła. Jakby... Wydaje mi się, że umarła. Patrzę tu. No trzy umarły. I czwarta, nie wiem ile umarła. Nie wiem, chodź. Ile ty będziesz? Dobra. Nie wiem, nie patrzę. Może to jest ona? Nie, 010, to nie ona. Dziesiątaczek to nie ona. O Jezu! Co mnie zmylasz? Idę przed ciebie. Tu! No Jezu, no geniusz. O kurde! O kurde, ja też skaczę. Ja też chcę. No dawaj, lecimy.
Ringa, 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 ring. Dawaj, lecimy. Ej, ale to nie jest takie łatwe, jak się patrzy. Bo to trochę szybko idzie nawet. Dobra, niech idą. Ja też chcę. Ej, no yo. Ja też chcę. Ej no. No i widzicie, jak to jest, widzowie. <laughs> Guard normalnie może sobie przejść. Nie ma jakiegoś z boku przejścia. Nie no, nie ma. Idę. O kurde, a mogę spaść. Ty, tam jest normalnie przejście. Ej, poczekaj. To... Znaczy... Nie, tam nie ma guarda. Ej, bo jak spadnę, to... O kurde. Ej, można spaść. Dobra, geniusz. Dobra. Poszedł. 169 gołcik już umyj. A to ciekawostka. Tam, a nie, myślałem. Dawaj! Jezu. Co oni robią? Lin. Ci se tańczą pewnie, nie? Elo. Za chwilę guarda zabije, nie? No pozdro. Jak chcecie, to możemy zagrać jeszcze w tą inną część. Bo, <laughs> znaczy w inną część. No, chodzi mi o to, o tą inną grę. Bo jest kilka, co nie? Ale <laughs> nie wiem. Nie wiem, jak wam to pokazać. Muszę na chwilę awka. Czekajcie. Czy będziecie jeszcze chcieli z tego Squid Game'a? Bo nie wiem, czy chcecie, czy nie. Ej, yo, leją się. Ej, yo. Lecą, kurde. Do łazienki. No i nice. Chcesz dostać? No, cicho. Ciszka. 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 Ciszka, idę za nim. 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 Ale się leją. O kurde. <laughs> Druga wojna światowa. Nie no, co? <laughs> Nie. Po Roblox historyjki. <laughs> OG. OG. OG Roblox historyjki. Bo te, co są teraz, jakieś gówno. Nagrywałem je na TikToku, ale...
No jelo. Dostaję. Absolut cinema, nie? Cisnę. Pierwszy. Kurde, ten maker dalej żyje, a te szkła. No i co? No i nie, no i ja tak nie chcę grać, nie? Mingle teraz, a to jednak jeszcze jest szansa. To żartowałem, komuś tam się wbije. Hmm? Otwieram i tam ktoś sobie siedzi, to ja go pum, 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 no nie no. Drużyna, szukałem teraz drużyn. A chcesz? Chce ktoś zatańczyć? Czekaj, tańczę. No jelo, lecimy. Chce ktoś? Chcesz? No i super, lecimy. Ringa, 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 ring. Ringa, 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 ring. Lecimy. No dobra, co się dzieje? Ile? Cztery. Ty, to już są. Ile? Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, fart. No i co? Nie mogą zbierać. Trzy. Trzy są. Czwarta. No i ten teraz został sam. Zamyka się, zamyka się, bo to już nie ma sensu, nie? On nie ma już życia. Dedasz, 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 dedasz. Dedasz. No czyść go, no. I co robisz? No i co robisz? No i co robisz? No i co robisz? No i co robisz? Idę do nich. Idę ich odstrzelić. Idę ich odstrzelić. Też? No i super, no i tańczymy. Nie, no kolego, muszę się aż napić wody. Kumacia, nie. Dobra, to jeszcze raz otworzenie, no. <laughs> I co się dzieje? Ile? Cztery znów. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, mają. Ty, trójka. A ta jest apk. O kurde, to przez nią przegrają. Wyszła. Ty. Ty. Jest dednie. Dedną. Tak. Otwieraj to. No muszą się otworzyć. Wjeżdżamy im, kurde. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, bambiczku, chodź tu, chodź tu. Co ty myślisz, że ja w Fortnite albo w CS nie grałem? Nie, w CS nie grałem, bo mi się nie chce zainstalować, nie? Do słabego mam neta obecnie, jakby.
Ale Fortnite'a gram i grałem. Gram, grałem i będę grać. Dzisiaj może nawet. No i co jest? Ile? Jedna. A, no to ciebie zabiłem od razu. Może to jest tak łatwe jedną osobę. No, czy ty jesteś... Jeden. No i ten się nie umie zamknąć. Czemu ty się nie umiesz zamknąć? Nie będzie już od razu ten win. Bo ten się nie umie zamknąć. O, zamknął się. No i co on robi? <laughs> I co on robi? Co ty robisz? Kolego. Kolego, jak cię z PMA rozwalę, to... Ty no, nie da się go trafić. Przeładowuję. O, no i dedasz, kolego. Nie dla psa kiełbasa. Ojej, oj. Leży. I dawać go od tyłu. <laughs> Ile? A, to już koniec. No i co? Squid Game? Bo to już te szkła to nie mają sensu. Patrz, ta ile osób zostało. To już finał powinien. A trzy osoby? Co? Skąd? Nie no, raz, dwa, trzy, faktycznie trzy osoby. Ty. Kurde, aż się podrapałem o coś. A to mam tutaj takie ostre. Nie wiem, jak to wam powiedzieć. Mapę. <laughs> Nie no. Ja też sobie mogę stanąć, bo i tak czy siak mnie teleportuje. Elo. O. Ty. Albo. No dobra, idę. <laughs> Chcesz zostać? Chcesz zostać? No, no. Tędy, tędy. Tymi dróżkami, tędy, tędy. Tą dróżką tędy, tędy i do przodu. No i glas. No przykro mi. Tańczymy na dole. No i co? Oni przegrywają, bo oni mają taką długą. Oni mają to tak długie, a oni to muszą zrobić. Ja im tutaj rozwalam. Sprawdzam im. Sprawdzam im. To jest dobre. To jest dobre. To jest dobre. Nie no, legit. Mogę iść tam do nich do góry? Oni we trójkę nie dadzą rady. Tyle mogę powiedzieć, nie? Oni we trójkę nie dadzą rady. Czemu? A wszyscy deadly.
No i co? No i co? Jak gra się skończyła? No i nikt nie wygrał. Ty no super. Ty no mega. Ej, no jakby. Po prostu gigantyczny. Nie no, mega. Co nie, widzowie? Dobra, widzowie, miło było, ale się skończyło, widzowie, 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 widzowie. Po prostu zapraszam was na kolejny odcinek, który nie wiem, kiedy wpadnie. Może jutro, może pojutrze, mogę, <laughs> może nie wiem kiedy. No ale po prostu kiedyś wpadnie, co nie? I zapraszam was na ten odcinek ogólnie, nie? Nara.